Hello, hello, witam i pozdrawiam rodziców.
O kurwa, jakie to jebane. Co to jest? Słoik słonych ust Biga. Co to kurwa jest?
Ja to dałem.
Pierwszy raz to widzę.
Poucinane usta zwiększają szczęście.
Leci, panowie, robimy to tak. Trzech na B, dwóch na A. Czekam aż wrócą.
Jest nas czterech. <laughs>
<laughs>
Ja idę dżunglą.
Bo jeden awczy.
Ja dżunglerem tam napierdalam po dżungli.
Ja idę, ja idę botem.
Oj, to się go jebać.
Jesteś bot.
Idę intować, o.
O, kurwa, gramy dalej, to szybciej ładuj się.
O, błąd.
Co, co ty pierdolisz?
Proszę święty.
Get down.
Gideon był w Call of Duty.
Kurwa, już...
Już mi bije dupa.
Już mi na... Ej, pury.
Co?
Co robisz?
Chodzę. Gdzie ty jesteś?
Gdzie idziesz? W dupie.
Idzie tu.
Dupcy cię na dole pewnie jest.
O siema! Jezus! Strasznie wyglądałeś tutaj w rogu.
No idzie.
Jest tu czy nie ma go? Bo tu kurwa totem chciałem popsuć. Jest tu.
Ło, panie! Cześć!
No a gdzie wy jesteście?
Doktor zajebany.
No. No uciekaj, bury, no nie ma go tu.
Tak myślałem, że...
No idź.
Jest, no przecież bije.
No kurwa, na dole.
Kuźwa. Doktor na takim zamkniętym tem, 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 tem? Ale gówno. O kurwa, niszczy paletę świr. Ale muszę się podleczyć już.
Bury, ty to jesteś agent jednak. Ale paleno.
To robi kone konektor. <laughs> Generator.
Twoja stara. Albo powiedziałem.
A to kurwa.
No nieźle mi powiedziałeś.
A ty pobiegłeś prosto, czy gdzie?
Ale on mnie cały, cały czas, on mnie, on mnie goni cały czas.
O, to dobrze, że mówisz.
Idę na górę z nim.
Nie.
A gdzie jesteście? Halo, halo.
U góry.
Góry.
On ma pierdolonego wallhacka.
Włama.
No ta kurwa jebana.
Słyszę cię. Słyszę cię, jak biegasz. Chyba. Eee, spierdalaj stąd. Oj.
Kto tak zjebał?
<laughs> Ja. A co, ty też tu jesteś? Nie. Kondi, on jest cały czas za tobą?
Zbliża się.
On jest na powinien być teraz na dole, bo zeskoczyłem na dół. No nie mogę go zgubić, kurwa, nawet się uleczyć nie mogę. Przystanąć, cupnąć na dziesięć sekund, żeby się uleczyć.
Ciągle mi serce bije, mnie to wkurwia.
Ja jestem kuźwa w jakiejś chłodni.
No, smutno jak ci przestanie bić.
No i on jest cały czas za mną, to jest chore.
Bury, smutno będzie jak ci serce przestanie bić.
Hm.
O kurwa, Kondi biegnie.
A to ty, ty, ze, ty ze mną robiłeś?
On ma W H...
Tak.
Aha! Ja myślę, że sam.
On ma W H pierdolony ciul.
Już nie ma go za tobą, Kondi.
No zaraz przyjdzie.
Bury, jak masz gdzieś generator, to mów.
Poszedłem prosto.
Ja mam apteczkę. No jest gdzieś blisko. Bardzo blisko. Nie ogarniam, nie ogarniam tego kompletnie.
Ja go tu nie widzę. Mi się wydaje, że on jest na dole.
Na dole go zgubiłem. Wreszcie mam trochę spokoju, bo od początku cały czas mi na dupie siedział. O fuck.
Fajnie miałeś.
No to chodź, chodź się zamienić!
Chodź, jo.
Ucichło mi serce.
Gdzie ty, Bury, jesteś?
Poszedłem prosto i w lewo.
O.
O, ktoś to tam rozjebał.
No iść. No czekaj, są te...
Tutaj by z nim byłem, rozjebał, rozjebał paletę.
No ja nie mogę... One gdzieś muszą być na środku. Bo tutaj nie ma.
To idziemy, Bury, chodź.
Ej, tu słyszę.
O, ja też.
No tu jest generator.
Gdzie?
Tak, będę idę za tobą w nadziei, że znajdziemy w końcu generator. Ufam twojej intuicji.
No. Coś źle robi.
Kurwa, słyszę.
Robię.
No kurwa, ja jestem ślepy czy co?
Też się rozglądam.
A, czyli razem jesteśmy zjebani.
Tak.
No dobra. Ale znalazłem dwie, dwie, ej, dwie bramy już znalazłem.
Tu nie będzie, to jest brama. Dwie... Tak, dwie bramy, ma- mamy drogę ucieczki. O, tam przed nami robią.
O, tu są bany przed nami. O, chyba idzie gdzieś.
Hmm.
Albo jest na dole.
Ha, bo oni za nami są. To na dole muszą być generatory w takim razie jeszcze.
Cześć.
Dobra, to ja wezmę na siebie tego doktorka. Ja mam doświadczenie.
To ja skurwię, dobra? Mogę? Dzięki.
Ale idzie.
Ej, przestałem po raz pierwszy, nie słyszę bicia serca.
No, a my słyszymy głośno.
Ja słyszę.
Jak coś na dole, jak zejdziecie schodami, to jest kolejny generator.
Chyba tu gdzieś idzie.
O kurwa, jest. Eee, ale jaja jest za mną.
Zeszliście na dół?
Jest za mną.
Wreszcie na kogoś innego się rzucił.
Na dole generator. Coś robi?
Ta.
O kurwa, to jest jakiś debil.
Ty jesteś na dole czy u góry?
No już u góry. Ale zgubiłem go chyba. Nie. Co? On ma wallhacka!
No właśnie mówię od początku, że cheater.
Czemu?
Chory pojeb.
Po czym stwierdzacie?
No bo widzi przez ściany.
Robi z ostatniego ktoś?
Nie.
On daleko w miarę jest.
O, idę tędy. No na górze w ogóle.
No, u góry z nim jestem. Kurwa, i to jest generator, ale jaha.
No to jest piwnica.
Idę na dół.
Jest zrobiony.
Nie wiem, czy on jest za mną, ale...
A niżej? Kondi nie ma?
Tu jest. Ja mam generator.
Gdzie tu jest? Bo tu gdzieś biegłeś.
To jest piwnica.
Ten?
Gdzieś tu idzie.
Hmm, może zrobimy.
To jest jakiś Bob, naprawdę.
I to W H ma, a nie, nie umie grać?
No, wydaje mi się, że to jest taki kurwa nowicjusz w chuj. Naprawdę, albo na Xboxie gra.
Czemu nie na PlayStation?
No.
Ej, jest! Wow, wow, wow!
Co, on uderzył? No, on coś, coś kiepsko mu idzie to grańsko. O, oczywiście poszedł za mną.
Strasznie.
Idziemy robić generator, Kamil?
Nie, bo jak...
Mm, tylko nie pamiętam, gdzie to było.
A! Zaraz.
Ja już jestem przy generatorze.
Zgubiłem go!
Idzie, biegnie za mną, uciekajcie z generatora!
Kurwa. Siema, byku.
Cześć.
Z plastiku.
I on ma mieć W H, przecież on się zajebał wokół beczek biegaliśmy i poszedł gdzie indziej.
On ma W H.
Robi...
A on w chuja cię wali tam. Wzor.
Ej, nie, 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 jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Na dole, na dole, na dole chodzi. Robicie ten generator tam gdzieś? Ktoś?
No nie, bo Kondi przyszedł z nim tutaj.
Nie, nie.
Jak? Jak on mnie nie gonił przecież?
Idzie, idzie po schodach, idzie po schodach.
No, no poszedł do góry teraz.
No gdzie jest ten generator? Kuś.
To tu są dwa ogólnie obok siebie, nie? Jak kawałek pójdziemy w prawo, to jest drugi generator.
Chodzi, chodzi u góry. Można na dole robić generator.
No robię, została mi jedna czwarta, piąta na dole.
Ej, na dole jest, na dole jest, idzie do was.
Hm.
Teraz to rób do końca, nawet jak go zobaczysz.
Jaha.
O, jest przy jednych drzwiach. I idzie do drugich drzwi.
Di, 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 di.
Otwieramy. Ja jestem piękny tak z bliska, jak na siebie patrzę. On tu idzie?
Daj. Nie wiem.
Mogę otwierać bramę do końca?
Nie.
Dobra.
A wy otwieracie drugą, czy co?
Nie wiem, gdzie jest.
Ja biegnę do jednej.
No to nie otwieram.
Nie ma tu nikogo, mogę ją otwierać. O, otwieram drugą bramę.
One są na, pier- na piętrze, czy na dole?
Ej!
Czy gdzie one są?
Twoja postać ma fizykę cyców.
Ta?
No! Czekaj, czekaj. No, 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 no. Zajebiście.
Faktycznie. O, ale sztos.
Czy ona bez stanika? Ale to ona bez stanika musi być.
Hmm.
A ma! To jakiś super luźny.
Uciekać czy nie uciekać?
No, spierdam.
Luźna guma! Też idę w chuj. Za cyckami!
A, beda gdzie?
Nie wiem, na dole.
Na piętrze są te.
Ja mam chyba za małe, żeby było coś widać.
Stoi we wejściu. Stoi we wejściu, hop.
No to idź do drugiej bramy.
Hmm.
Wiesz gdzie jest?
No stoi w wejściu cały czas.
No ale do drugiej bramy chcesz? Bo czas leci, nie?
Obie są, obie są
Połowa czasu jest.
Ja...
otwarte, nie? O, mnie wyjebało z do menu.
No.
Mi też.
Pada jesteś?
A on mnie na, a on mnie na hita nie weźmie, nie?
Nie. Czas się kończy, nie?
No Boże. No nie weźmie mnie na hita, kurwa.
Wziął cię?
No.
Serio?
O, no i...
No to musiał mieć tą.
No ale, ale dwie bramy przecież były naprzeciwko siebie.
Umiejętność, to. Ale spierdoliłeś!
No wyczołgałem się, bo stał nade mną i patrzył się.
O.
Ale położył mnie na hita. O, Bury gra w D B D.
Gramy!
Co? Jeden dżungel, dwóch mid? Co?
<laughs>
Co jest, kurwa?
Trzech top, czterech down.
No.
Bury nie dał daru, co za chuj jebany.
O.
Zapomniałem.
A,
Nie ma.
Takich się nie lubi.
a jeszcze, a jeszcze Kondi specjalnie mówił, ej, muszę dar włożyć, o, o, o.
Tyle czasu miał, żeby włożyć dar. A nie.
Ja nie miałem sławek, bo ja sobie poszedłem w chuj.
No, najlepiej tak zrobić.
Nie, by... No hmm.
Mhm, i najlepiej tak powiedzieć.
No.
I jeszcze na to
Kurwa!
To jest...
wszystko będzie go morderca gonił i przyjdzie, jak będziemy robić generator.
Ściema. Tak. <laughs>
O kurwa, nie.
Musicie mi pomóc.
To, to jest akurat wewnętrzny dar Burego. To, taki dożywotni perk. Jak goni się morderca, to widzisz, gdzie twoi koledzy robią generator. Tak się nazywa.
Idzie im pomóc.
Sank...
Dobra.
Sanktuarium gniewu!
Na lewo mamy, na moje lewo mamy generator jeden tu już.
Hej, jesteśmy wszyscy razem. A jest miejsce do tego generatora?
Nie wiem jeszcze.
O Boże.
O Boże.
O.
O Boże.
Kurwa, tu następny zablokowany. I ta do świątyni.
Ku, o Boże.
Idę się też pomodlić, żeby w końcu odblokowali te generatory, bo...
Idę się zajebać.
Kurwa, tam następny zablokowany. Co jest do chuja kropka Aha.
Totem.
Ale, ale miał sens to kurwa, że się odrodziliśmy.
A jest na środku. Generator.
Ale to u góry jest, halo. O.
No, ja niszczę.
A ja będę robił.
Gdzie u góry?
A to jest kolejny kurwa zablokowany. Ile jest zablokowanych do chuja?
osiemdziesiąt cztery.
A, dobra. Ja znalazłem osiem, trzy, siedem.
Szybko, szybko policzyłeś, ci powiem.
No.
Ja tam zawsze byłem kiepski z matematyki.
A gdzie, gdzie u góry jest do zrobienia?
Zara wejdę do szafy.
No na świątyni koło posągu jest generator, ale tu już nie ma, nie ma miejsca.
Dobra.
Nawet tu nie przychodźcie.
Chłopaki, idę do szafy i będę czekał całą grę.
Dobra.
Niech cię kruki zdziobują.
O kurwa, gdzieś jest koło mnie.
Dziobaju.
Tak, możesz od razu nam powiedzieć, kto taki. Kto to taki.
Jeszcze nie wiem, mam tylko tętno duże.
Mm.
Dobra, poszedł w drugą. Nie, tutaj gdzieś jest. Halo, kolego.
Zajęte.
Gdzie to jesteś, kurwa jebany?
Idź sobie znajdź swój generator. O, elegancko.
Na wprost nas jest odblokowany generator.
O! Stoi koło mnie.
Tutaj.
Ej, on chyba awczy.
Tutaj.
Że on awczy, kurwa.
Serio?
Na wprost mnie jest generator.
Awczy.
Jak widzicie.
Clown. Czy tam, jak mu tam. Stoi, stoi przy generatorze, ale awczy.
Pierdolony debil.
On poobserwuj go.
Może się jeszcze ruszy.
To będę robił sobie generator koło niego.
Dobra.
I będę patrzył na niego.
Powinieneś, powinien, powinieneś dostawać punkty, nie? Za bycie w pobliżu.
Dajcie mi kamień, to wykurwię mu.
Aha, białe weszło.
Wcale za moimi plecami tak.
Ty zażywasz białe?
Znowu weszło.
A czemu białe, a nie czarne, rasisto?
Przestań.
Ty rasisto pierdolony, obrażasz białych.
Przestań pocierać rękoma.
Przecież ja teraz nic nie porozcierałem. Chyba że fiuta.
Ale...
Ja pierdolę.
Cały czas awczy.
YouTubia.
To niezłe dwie gry, naprawdę. Bot totalny i awk. O, ktoś tu przyszedł.
Ej!
Cześć.
Uwielbiam takich ludzi jak ty.
Czarnych?
Nie jestem rasistą.
A. A ja nienawidzę blondynek, wypierdalaj.
O ty chuju.
Ty masz prawo tak powiedzieć, absolutne.
Strzel.
<laughs> Czarni są zajebiści, jebać białych.
I ja, ja, sobie, ja, ja już sobie stąd wypierdalam, bo ja się posłucham.
Patrz, tutaj stoi sobie.
Gdzie?
Hop sobie tu stoi, no to.
Tutaj?
Co zrobiłeś, kurwa?
Kruki go wpierdalają. Ale mu zagra, Jezus, on nas goni.
Ło, ale emocje!
A!
Patrz, patrz, patrz! Patrz, jak mi kro kroi mi głowę!
Co robi? Czekaj, czekaj. <laughs> O kurwa, ale trik.
Ej!
Kroi mu głowę.
Ruszył głowę? Nie.
Czekaj, jak to było. O, tutaj stoi, tutaj.
<laughs> No nie, idę, idę od niego.
Tutaj, tutaj. <laughs> Chodźcie koledzy, on tutaj stoi.
Nie.
O, tu, tutaj kroił Kondiemu głowę. Tutaj.
Tu generator jest dobry.
On chciał zrobić dobry generator jakiej firmy?
Firmy Jato. Jato jak badato.
Szkoda, że jacha.
O kurwa, ruszył się.
Gra?
Nie.
O, okej.
Ale dostałem ścigany i ucieknięto. Kurwa, sześćset punktów.
Łopanie. O, nie chce mi się tego generatora robić.
Ścigany i ucieknięto.
Robicie generatory?
Uć...
W ogóle jestem przeklęty.
Ja robię.
Elo, jestem przeklęty.
Yy, widziałeś gdzieś ten? Jakąś skrzynię do otworzenia?
E, mijałem już otwartą, także ktoś zajebał jakiś przedmiot ze skrzyni.
Ja, ja, ale jeszcze jedną muszę otworzyć.
Aha.
Mm, ja nie widziałem.
Oż mam maksymalne, świetne testy umiejętności.
Rusz pizdę, klaunie jebany.
Ucieknę znowu. O, zuchwały.
Zuch, chłopak.
Ucieknięto. Mm, dwieście kolejne.
O je. Zuch, chłopak.
O nie.
Otwórzmy dwie bramy.
O kurwa, ruszył się! <laughs> No i chuj, poszedł w drugą stronę. Nie. Stałem przed nim i poszedł w drugą stronę.
<laughs>
Mogę nadać ale w cztery.
Widzę go! Jest przy bramie z jednej.
To idę w drugą stronę, bo właśnie do tej bramy.
Patrz.
Zaraz.
Otworzył, debil.
To jazda szturmem na niego!
On ją otworzył?
Czterech nie zajebie.
On...
Ale świga!
Co?
Patrz! O!
O, śwignął! Krztusisz się! On ćwiczy rzuty.
Eee.
On chce rzucić się tak jak w M W dwa kosą przez pół mapy i trafić kogoś musi.
Pa, pa, pa! Jebnie. Jebło.
Urwie następnemu! O nie! Waży! Wychodzę. Ja byłem jego obsesją.
Czekaj, ej, ziomek! Tu chodź, paletę ci chociaż dam.
On chyba nie rozumie po twojemu.
Kurwa.
Ci dupnął. Ale dupnął.
Najlepsze...
Serio, nie ma żadnej skrzyni do otworzenia.
Najlepsze jest to, że... Co on kuźwa? Jaki był jego w ogóle plan? <laughs> ale, ale impreza!
Chyba nas ten, ogłuszyć tym.
Góry, spierdalaj.
To dobry mecz, kurwa. No uważaj, bo klaun cię zapierdoli. Mm. To jest sens filmu to. O kurwa, jakie potężne mecze dzisiaj są. Mm.
Myślę, że już się namęczyliśmy.
Ja tej misji nigdy nie zrobię. Dobra, idziemy spać.